Dobra robota, chłopaki. W kiblu jest czysto, nawet ładnie pachnie. Mam tylko jedną uwagę. Jak czuję, w kabinie numer 2 nie ma czym podetrzeć dupy.
Dowcipnij. Wiesz, kim jesteśmy?
Mamy nawet swoją stronę w internecie. www.cygan.pl.
Zamknij się. Jesteśmy nowym gangiem w tym mieście. Ja jestem cygan, a to są moi ludzie. Przekaz swojemu szefowi, że od dzisiaj ja rządzę na tym terenie.
No, zaskakująco zajebista autoprezentacja.
Marsz!
Panie komisarzu, aspirant Malinowski melduje się na...
Morda w kubeł! Będziesz gadał, jak dam znak. Jak taka piękna, inteligentna kobieta mogła wydać na świat coś takiego jak ty? To kim był twój ojciec?
Tato odszedł w dniu, w którym się urodziłem.
Pewnie zaraz po tym, jak cię zobaczył. Gdyby nie twoja matka, do końca życia patrolowałbyś chodniki. Napisałeś podanie.
Ośmieliłem się przedłożyć moje podanie oraz życiorys na biurku pana komisarza.
Ośmieliłem się, przedłożyłem. Co to kurwa za słownictwo? To ty myślisz, że jesteś w szkółce niedzielnej? To jest, chłopie, szkoła życia. Tu się nie pierdoli w tańcu, zrozumiano?
Tak jest.
No. Wjazd.
Przepraszam, panie komisarzu.
Streszczaj się.
Była zadyma w hotelu
Trup?
4.
I to jest właśnie to, o czym mówię.
Dlaczego Borys ma taką ksywę?
Jaką? Matkojebca? Podobno zajebał własną matkę.
Jak to zajebał?
No normalnie, młotkiem.
Dawaj. Co to znak sygnał?
Inaczej nie otworzy. Jeszcze raz.
Zostaw. Ja zapukam.
To jest kurwa! Wypierdalać, ale już! Borys, to my! Gula i Max! Skąd mam wiedzieć, że to wy?
Spójrz przez wizjer, idioto!
Ni chuja nie widzę. Odsuńcie się od drzwi! Na pewno jesteście sami?
Nie, jest jeszcze z nami święty Mikołaj. Tylko się napierdolił i śpi w saniach.
Serio?
Kurwa, otwieraj te drzwi, nie mamy czasu!
Czadu. Pokażę tym ruskim frajerom, gdzie skurwysyn zimuje.
Dostałem od starego. Budzi respekt, nie?
Aż chuj mi się schował do dupy.
Nie wiem, co ci powiedział szef, ale w takim stroju z nami nie pojedziesz, jasne?
Nie chcę was więcej razem widzieć, jasne? Na taksówkę.
Ale dlaczego to ja zawsze wracam taksówką?
Wypierdalaj!
Okej, wypierdalam. Na razie, Maksiu. A ciebie, gula! Zlewam zimnym moczem.
Do samochodu.
Miałem dobry humor, a ty wszystko zjebałeś. No, jak buciki? Klasa, nie? Proponuję, żebyś przyjrzał się z bliska. Fajnie wyglądają, ale są kurewsko ciasne. Gdybym chciał pobiegać, założyłbym pepegi.
Odwal się!
Dlaczego spierdalasz, co?
Wiszę ludziom kasę, to spierdalam. Myślałem, że masz na mnie zlecenie.
Na ciebie łysapało? Przecież ty robisz w detalu. Pożyczyłeś na browar i nie masz kurwa jak oddać?
No to czego chcesz?
Grzeczniej.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Szukam prochów, a twój instynkt ćpuna mi w tym pomoże.
Ja nic nie wiem.
Zaraz ci nasram do płuc i do końca życia będziesz miał nieświeży oddech.
Ale mogę się dowiedzieć.
O, już lepiej. Dobrze ci radzę. Nie pajacuj. Do wozu. Tylko powoli. Skórki sobie obtarłem.
Tego małego.
Ciekawe, jak oni uruchomili ten dźwig. To jest obiekt wyłączony z użytku.
Moja stara jest obiektem wyłączonym z użytku. Ten złom najwyraźniej jeszcze działa. Gdzie to się tym kieruje?
Z krzesełka, bo tam jest panel.
Stop! Co robisz?
Chcę sprawdzić, czy to działa.
Zamotany jak skurwysyn dzień matki. Pomyśl trochę, zanim coś pierdolisz.
A, odciski palców.
Brawo, wygrałeś talon na kurwę i balon. Jeszcze dziś chcę wiedzieć, kto przy tym majstrował, jasne?
Tak jest.
Mam! Kurwa, twoja mać, Malinowski! Policja! Rekwiruję ten wóz.
A magiczne słowo?
Abracadabra. Wypierdalaj!